Kiedy skończyłem 35 lat, zauważyłem, że moje ciało zaczęło reagować inaczej na treningi. Regeneracja trwała dłużej, mięśnie nie rosły tak szybko, a siła, choć wciąż solidna, nie była już taka sama jak 10 lat wcześniej. Teraz, gdy mam ponad 40 lat, coraz częściej spotykam się z pytaniami od znajomych i od mężczyzn w wieku 35-55 lat. Czy warto brać kreatynę? Czy to jest bezpieczne? Co tak naprawdę się zmienia w ciele, kiedy ją stosujemy? Postanowiłem więc przeprowadzić swoisty eksperyment na sobie, przez 30 dni regularnie stosować kreatynę i obserwować, jak zmienia się moje ciało, moja siła i ogólne samopoczucie. Chcę się z wami podzielić tym doświadczeniem krok po kroku, aby każdy mężczyzna w naszym wieku mógł świadomie zdecydować, czy kreatyna jest czymś, co warto wprowadzić do swojego stylu życia. Czym właściwie jest kreatyna? Kreatyna to związek naturalnie występujący w naszym organizmie, w mięśniach i w mózgu. Jej głównym zadaniem jest dostarczanie szybkiej energii do komórek mięśniowych podczas wysiłku fizycznego. Innymi słowy, kreatyna działa jak dodatkowe paliwo, które pozwala nam podnosić większe ciężary, wykonywać więcej powtórzeń i szybciej się regenerować. Dla młodszych osób organizm często radzi sobie lepiej z naturalną produkcją i wykorzystaniem kreatyny. Ale dla nas, mężczyzn po 35, 40 czy 50 roku życia, jej suplementacja może być realnym wsparciem. Dlaczego zdecydowałem się na suplementację? Po pierwsze, siła. Zauważyłem, że mimo regularnych treningów siłowych, moje wyniki zaczęły się stabilizować. Nie było progresu, jakbym utknął w miejscu. Po drugie, regeneracja. Z każdym rokiem trudniej było mi wrócić do pełnej formy po intensywnym treningu. Po trzecie, zdrowie mięśni i ogólna energia. Wiem, że w naszym wieku ważne jest nie tylko to, jak wyglądamy, ale także to, jak się czujemy i funkcjonujemy na co dzień. Co obiecuje kreatyna? Badania naukowe potwierdzają, że suplementacja kreatyną zwiększa siłę i moc mięśniową, wspiera wzrost masy mięśniowej, przyspiesza regenerację, może poprawiać funkcjonowanie mózgu i ogólną energię życiową. To brzmi obiecująco, ale teoria to jedno. Prawdziwe pytanie brzmi, co dzieje się naprawdę, kiedy mężczyzna po 35 roku życia zaczyna stosować kreatynę przez 30 dni? W tej serii opowiem Wam tydzień po tygodniu, jakie zmiany zauważyłem zarówno w treningu, jak i w codziennym życiu. Będę szczery, powiem o plusach, ale także o ewentualnych minusach czy trudnościach. W kolejnej części podzielę się tym, co wydarzyło się w pierwszym tygodniu suplementacji, jakie były moje odczucia, co zauważyłem w lustrze i na siłowni oraz czy pojawiły się jakiekolwiek skutki uboczne.
Bo właśnie w praktyce najlepiej widać, czy kreatyna to coś więcej niż tylko modny suplement. Kiedy zaczynałem suplementację kreatyną, wiedziałem, że pierwsze dni mogą nie przynieść spektakularnych zmian. W końcu to proces, a nie magiczny środek. Jednak już w pierwszym tygodniu zauważyłem kilka rzeczy, które mogą być szczególnie ważne dla nas mężczyzn w wieku od 35 do 55 lat. Dawkowanie i rutyna. Postanowiłem rozpocząć od klasycznej fazy nasycenia. Przez pierwsze 5 dni brałem po 20 g kreatyny dziennie, podzielone na 4 porcje. To dość popularny sposób, aby szybciej nasycić mięśnie. Następnie przeszedłem na dawkę podtrzymującą około 5 g dziennie. Wszystko popijałem dużą ilością wody, bo wiedziałem, że nawodnienie odgrywa tutaj kluczową rolę. Zmiany w ciele, woda i pełniejsze mięśnie. Już po kilku dniach zauważyłem pierwsze efekty wizualne. Mięśnie wyglądały na nieco pełniejsze. To nie była jeszcze realna masa mięśniowa, tylko efekt zatrzymania większej ilości wody w tkance mięśniowej, co zupełnie normalnego i przewidywalnego przy kreatynie. Niektórzy mogą to odbierać negatywnie, mówiąc o puchnięciu, ale ja widziałem to inaczej. Dla mężczyzn w naszym wieku taki efekt jest wręcz motywujący, ciało zaczyna wyglądać solidniej, a sylwetka nabiera świeżości. Siła na treningu. Podczas pierwszych treningów zauważyłem, że mam trochę więcej pary. To nie była ogromna różnica, ale czułem, że mogę zrobić jedno lub dwa powtórzenia więcej niż zwykle przy tych samych ciężarach. Dla kogoś, kto trenuje regularnie, to już sygnał, że coś się dzieje. Energia i regeneracja. Ciekawym efektem była poprawa samopoczucia po treningu. Normalnie, po mocnej sesji siłowej, czuję się zmęczony i potrzebuję kilku dni, aby dojść do siebie. W tym pierwszym tygodniu odczułem, że regeneracja była minimalnie szybsza. To subtelna zmiana, ale dla mężczyzn po 40 roku życia każdy dodatkowy dzień dobrej regeneracji jest na wagę złota. Skutki uboczne. Niektórzy obawiają się, że kreatyna powoduje problemy żołądkowe albo nadmierne zatrzymanie wody. U mnie nic takiego się nie pojawiło. Może dlatego, że pilnowałem się z wodą i przyjmowałem suplementy razem z posiłkami. Podsumowanie pierwszego tygodnia. Po 7 dniach mogłem powiedzieć, że mięśnie wyglądały pełniej, siła lekko wzrosła, regeneracja była odrobinę lepsza. Nie miałem żadnych negatywnych objawów. To jeszcze nie był efekt ej wow, ale był to solidny start. Najważniejsze było to, że czułem się zmotywowany do dalszego testu i byłem ciekaw, co wydarzy się w drugim tygodniu, kiedy poziom kreatyny w mięśniach będzie już stabilniejszy.
W następnej części opowiem, co zauważyłem w drugim tygodniu suplementacji, jak zmieniła się moja siła, wydolność i codzienne funkcjonowanie. Drugi tydzień suplementacji kreatyną okazał się momentem, w którym naprawdę poczułem, że coś zaczyna się zmieniać. Jeśli w pierwszym tygodniu były to głównie subtelne efekty wizualne i niewielka poprawa regeneracji, to w drugim tygodniu odczułem już konkretne różnice, zwłaszcza na siłowni. Stabilizacja poziomu kreatyny w mięśniach. Po około 10 dniach regularnej suplementacji mięśnie osiągają tak zwany stan nasycenia kreatyną. To oznacza, że komórki mięśniowe mają wystarczająco dużo tego paliwa, by wspierać nas w wysiłku fizycznym. I właśnie wtedy zauważyłem największą różnicę. Treningi zaczęły wyglądać inaczej. Wzrost siły. Przykład, na ławce płaskiej przez długi czas zatrzymywałem się na tym samym ciężarze. Nie miałem siły, aby dołożyć więcej. W drugim tygodniu suplementacji byłem w stanie podnieść o 5 kg więcej i zrobić to pewniej, bez uczucia i ściany. To był dla mnie bardzo wyraźny sygnał. I tu chcę podkreślić coś ważnego dla nas, mężczyzn po 35, 40 czy 50 roku życia. Z wiekiem naturalny spadek testosteronu, wolniejsza regeneracja i zmniejszona ilość włókien mięśniowych sprawiają, że progres na siłowni jest trudniejszy. Kreatyna nie cofnie wieku, ale daje dodatkową przewagę, której naprawdę można doświadczyć. Wytrzymałość i objętość treningowa. Zauważyłem też, że mogę wykonać większą objętość treningową. Innymi słowy, zrobiłem więcej serii, a mimo to czułem mniejsze zmęczenie niż wcześniej. To nie oznaczało, że nagle stałem się superatletą, ale dla kogoś, kto trenuje regularnie, możliwość dołożenia jednej czy dwóch serii bez kompletnego wyczerpania to ogromna różnica. Pierwsze realne zmiany w mięśniach. Jeśli chodzi o wygląd, mięśnie zaczęły wyglądać gęściej. Nie chodzi tylko o wodę zatrzymywaną w komórkach, miałem wrażenie, że tkanka mięśniowa staje się bardziej zbita. To uczucie trudne do opisania, ale każdy, kto trenuje dłużej, wie, co mam na myśli. Energia na co dzień. Co ciekawe, nie tylko treningi wyglądały lepiej. W codziennym życiu również czułem się bardziej naładowany energią. Rano wstawałem z większą ochotą do działania, a popołudniowe zmęczenie nie było tak dotkliwe. To dla mnie bardzo ważny aspekt, bo w wieku 40 energia w ciągu dnia to często większy problem niż sam wygląd sylwetki. Podsumowanie drugiego tygodnia. Po 14 dniach z kreatyną mogę uczciwie powiedzieć. Siła wzrosła zauważalnie, na przykład większe ciężary na kluczowych ćwiczeniach. Wytrzymałość treningowa była lepsza. Mięśnie wyglądały gęściej i pełniej. Energia w ciągu dnia poprawiła się. Nie zauważyłem żadnych skutków ubocznych, żadnych problemów żołądkowych czy uczucia nadmiernego i puchnięcia.
W następnej części opowiem o tygodniach trzecim i czwartym, czyli o tym, co dzieje się, gdy organizm już w pełni przyzwyczaja się do kreatyny, jakie są długofalowe efekty, jakie zmiany pojawiają się w sylwetce i co to oznacza dla mężczyzny w wieku 35-55 lat. Kiedy wchodziłem w trzeci tydzień suplementacji kreatyną, zauważyłem, że mój organizm już całkowicie przyzwyczaił się do nowego i paliwa. Po fazie nasycenia i pierwszych szybkich efektach przyszedł czas na to, co dla nas mężczyzn w wieku 35-55 lat jest najcenniejsze – stabilne, trwałe zmiany w sile, sylwetce i samopoczuciu. Stabilna siła i pewność na treningach. W tym okresie zacząłem odczuwać dużą różnicę swojej pewności podczas ćwiczeń. Już nie chodziło tylko o dodatkowe powtórzenia, miałem poczucie, że mogę trenować z większą intensywnością i robić to bez ryzyka przetrenowania. Ciężary, które wcześniej wydawały się graniczne, stały się moją nową normą. To uczucie jest niesamowicie motywujące, zwłaszcza w naszym wieku, kiedy często słyszymy, że najlepsze lata już minęły. Kreatyna daje dowód, że wciąż możemy przesuwać granice. Sylwetka, pierwsze widoczne zmiany. Pod koniec czwartego tygodnia, patrząc w lustro, zauważyłem realne zmiany. Mięśnie były nie tylko pełniejsze, ale i bardziej zarysowane. To efekt połączenia kilku czynników: większej siły, lepszego treningu i lepszej regeneracji. Kreatyna nie spala tłuszczu, to jasne, ale dzięki niej trening jest efektywniejszy, co z czasem przekłada się na wygląd sylwetki. Dla mężczyzn w wieku 40-50 lat to niezwykle ważne. Nie chodzi tylko o wygląd, ale o poczucie, że ciało wciąż reaguje, że mamy wpływ na swoją kondycję i możemy wyglądać silnie, zdrowo i męsko. Regeneracja, kluczowy atut. Największą różnicę w tygodniu trzecim i czwartym poczułem właśnie w regeneracji. Po intensywnych treningach zwykle potrzebowałem 2, czasem nawet 3 dni, żeby w pełni wrócić do formy. Teraz czułem, że wystarczy dzień przerwy i byłem gotów na kolejny mocny wysiłek. To ogromna przewaga, szczególnie dla mężczyzn po 35 roku życia, kiedy procesy regeneracyjne naturalnie spowalniają. Kreatyna działa jak wsparcie, które pozwala nam trenować częściej, bez ryzyka przeciążenia organizmu. Energia w codziennym życiu. Nie mogę też pominąć wpływu na codzienność. W trzecim i czwartym tygodniu miałem więcej stabilnej energii w ciągu dnia. Rano wstawałem wypoczęty, a zmęczenie wieczorne było mniejsze. To coś, czego naprawdę się nie spodziewałem, suplement kojarzony głównie z siłownią pozytywnie wpłynął też na moje życie poza treningiem. Podsumowanie tygodnia trzeciego i czwartego. Po 30 dniach suplementacji mogę powiedzieć, że moja siła wzrosła wyraźnie i utrzymywała się stabilnie. Mięśnie wyglądały gęściej i mocniej. Regeneracja była o wiele szybsza. Energia w ciągu dnia poprawiła się zauważalnie.
Nie pojawiły się żadne skutki uboczne. Kreatyna nie jest cudownym środkiem, który zmieni ciało w kilka dni, ale po miesiącu stosowania widać, że daje realne wsparcie szczególnie nam, mężczyznom po 35, 40 czy 50 roku życia, którzy chcą nie tylko utrzymać formę, ale także wciąż się rozwijać. W ostatniej części tej serii podsumuję całość mojego doświadczenia. Czy kreatyna naprawdę jest warta stosowania, jakie efekty są trwałe, a jakie tylko chwilowe i czy poleciłbym ją każdemu mężczyźnie w wieku 35-55 lat. Minęło 30 dni od momentu, gdy rozpocząłem suplementację kreatyną. Patrząc wstecz na ten miesiąc, mogę powiedzieć jedno: to doświadczenie zmieniło moje podejście do suplementów, a przede wszystkim do samego treningu i dbania o ciało w wieku 35-55 lat. Efekty wizualne i fizyczne. Najbardziej zauważalne zmiany to pełniejsze i gęstsze mięśnie, wyraźny wzrost siły oraz lepsza regeneracja. W ciągu tych 30 dni podniosłem więcej ciężarów, wykonałem więcej powtórzeń i czułem się bardziej pewny na siłowni. To nie były efekty chwilowe, różnica była odczuwalna i konsekwentna przez cały miesiąc. Dodatkowo zauważyłem pozytywny wpływ na codzienną energię. W wieku 40 często zmagamy się z uczuciem zmęczenia, zwłaszcza po pracy czy obowiązkach rodzinnych. Kreatyna sprawiła, że miałem więcej siły nie tylko do treningu, ale też do życia poza siłownią. Regeneracja, największa zaleta. To, co najbardziej doceniam, to regeneracja. Normalnie po mocnym treningu musiałem czekać 2, czasem 3 dni, żeby znów wejść na wysokie obroty. Teraz jeden dzień odpoczynku wystarczał, żebym był gotów na kolejną sesję. W naszym wieku to ogromna przewaga, pozwala trenować regularnie, bez ryzyka przeciążenia. Bezpieczeństwo i skutki uboczne. Wielu mężczyzn pyta mnie, ale czy kreatyna jest bezpieczna po 40? Czy nie obciąża nerek albo wątroby? Odpowiedź jest prosta. Liczne badania pokazują, że przyjmowana w odpowiednich dawkach, około 5 g dziennie, kreatyna jest jednym z najlepiej przebadanych i najbezpieczniejszych suplementów na świecie. W ciągu tych 30 dni nie doświadczyłem żadnych skutków ubocznych, żadnych problemów żołądkowych, bólu głowy czy przesadnego zatrzymania wody. Kluczem jest odpowiednie nawodnienie i stosowanie sprawdzonych produktów. Czy warto po 35 roku życia? Z mojego doświadczenia zdecydowanie tak. Kreatyna nie zrobi wszystkiego za nas, ale daje realne wsparcie. Dla mężczyzn w wieku 35-55 lat to szczególnie ważne, bo naturalnie z wiekiem tracimy część siły, masy mięśniowej i zdolności regeneracyjnych. Kreatyna działa jak narzędzie, które pomaga odzyskać część tego, co z czasem tracimy. Moje wnioski po 30 dniach. Siła wzrosła o kilka procent, co przełożyło się na progres w treningach. Mięśnie wyglądały gęściej i bardziej żywo.
Regeneracja była zdecydowanie szybsza. Energia w codziennym życiu poprawiła się. Nie pojawiły się żadne skutki uboczne. Czy poleciłbym kreatynę każdemu mężczyźnie w wieku 35-55 lat? Jeśli trenujesz siłowo, dbasz o zdrowie i chcesz poprawić swoje wyniki, moja odpowiedź brzmi: tak, warto spróbować. Oczywiście zawsze warto skonsultować suplementację z lekarzem, szczególnie jeśli ktoś ma choroby przewlekłe. Ostatnia refleksja. Po 30 dniach mogę śmiało powiedzieć, że kreatyna to nie tylko suplement dla młodych kulturystów. To realne wsparcie dla nas, dojrzałych mężczyzn, którzy chcą być silni, zdrowi i sprawni nie tylko na siłowni, ale i w codziennym życiu.